Przyjaciel opisal relacje Lisy Marie z matka z trudno ze to prawda w tle walka o wielkie pieniadze. Priscilla Presley zakwestionowala testament córki, w którym ta mianowala na zarzadcę funduszu powierniczego swoja najstarsza córkę. Zródlo Page Six twierdzi, że to skok na kasę, a Lisa pod koniec życia nie utrzymywala relacji z matka, ani ten z bylym mezem. Mowa o ojcu jej dwóch młodszych córek, Michaelu Lockwoodzie. Dodatkowo, Lisa Marie miała także nie utrzymywać kontaktu z przyrodnim bratem Navarone Garibaldim. Wszyscy są reprezentowani przez tego samego przedstawiciela w walce o majatek. Informacje te rzucają nowe światło na relacje w rodzinie Presley. Pamela Anderson o szokujących wydarzeniach z dzieciństwa. Byłam molestowana. Joel Weinschenker, zarządzający w Elvis Presley Enterprises, mówi o życzeniach zmarłego piosenkarza podczas występu w Elvis Radio Sirius XM. Harry upił się i doszło do groźnego incydentu. Opowiada członek ochrony. Kiedy Elvis zmarł, zostawił wszystko swojej małej córeczce. Zrobił to wiedząc, że to ona utrzyma jego dziedzictwo. Lisy nie można było kupić. Zawsze działała w interesie swojego ojca. Nigdy nie chodziło o pieniądze. I ona jest naprawdę jedyna osoba o nazwisku Presley, o której można tak powiedzieć. Powiedział Weinschenker. Lisa Marie była bardzo, bardzo pewna co do tego, komu chciała zapisać spadek. Rozmawiałem z nią o tym wiele, wiele razy. Priscilla Presley opublikowała wpis, w którym wspomina zmarła córkę 1 lutego Lisa Marie skończyłaby 55 lat. Dzisiaj Lisa obchodziłaby 55 urodziny. Moim życzeniem jest ochrona trójki moich wnuków i utrzymanie naszej rodziny razem. Nasze serca są złamane, a ja muszę nauczyć się żyć bez mojej jedynej córki. Wyznała Priscilla. Zródlo, Page Six.com, etonline.com. Anna Powierza przeżyła trudny rok. Straciłam dom, przyjaciół, konie.